Ciao tutti, bentornati sul mio canale. Uczymy się dalej języka włoskiego. Witam Was w odcinku trzecim. Dziś wprowadzamy liczbę mnogą, a także zmieniamy rodzaj rzeczownika, bo we włoskim to jest naprawdę ważna rzecz. Tym bardziej, że we włoskim, jak słyszycie, dosyć precyzyjnie słyszymy końcówkę każdego ze słów. Więcej nie powiem, zobaczycie sami. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste. Zapraszam. Wychodzimy dziś od tego obrazka. Per una vita sana bisogna ridurre lo stress. Per ridurre lo stress servono le vacanze. Per le vacanze servono i soldi. Morirò di stress. Czyli dla zdrowego życia trzeba zredukować stres. Aby zredukować stres, potrzebne są wakacje. A do wakacji potrzebne są pieniądze. Umrę ze stresu. O czym mówiliśmy dotąd? Mówiliśmy o takich słowach jak il, lo, la. Wiedzieliśmy też, że il oraz las skracają się do samego l. To były rodzajniki określone w liczbie pojedynczej. Dziś mówimy o tych słowach, które padły w poprzednim obrazku. Mieliśmy i, mieliśmy le. Tak będą te rodzajniki wyglądały. Dzisiaj je sobie porządnie przećwiczymy i przejdźmy od razu do innego mema. Na spokojnie go przeczytajmy, czemu nie? A volte, quando vuoi che le cose siano fatte bene, devi farle da solo. Czasem, gdy chcesz, aby rzeczy były wykonane dobrze, musisz wykonać je sam. A dla Was nie bez powodu zaznaczone na niebiesko słowo le cose. Żółty już mi ktoś zajął, na tym obrazku już było zaznaczone. Skoro rzeczy to le cose, to jaki rodzajnik będzie przy słowie rzecz? Podpowiem jeszcze, że rzeczownik to cosa. La cosa. Czyli taki odwrotny test dla Was. I jeszcze ten obrazek. Czytamy tylko to, co jest niżej. Aereo bloccato in pista per la neve. Il pilota ordina 23 pizze al formaggio per i passeggeri. Samolot zablokowany na pasie startowym z powodu śniegu. Pilot zamawia 23 pizze z serem dla pasażerów. Mamy przykład naszego rodzajnika i. No i jak to zabrzmi w liczbie pojedynczej? Podpowiem, że pasażer to passagerio. Il passagerio. Ale na tym samym obrazku, gdy zerkniemy w górę, zobaczcie na żółto, mamy Non tutti gli eroi indossano un mantello. Skąd słowo li? Może się domyślacie. Ono też pasuje nam do naszego oni, czyli do męskiej formy, do rodzaju męskiego w liczbie mnogiej. I dlaczego li?
Pierwszym powodem, tak jak na obrazku, jest samogłoska. Mieliśmy eroi, jeśli samogłoska. Jeśli mamy liczbę mnogą w rodzaju męskim, mamy właśnie rodzajnik li. Ale możemy zobaczyć jeszcze taki obrazek. Guida per gli studenti. Dlaczego tutaj mamy li? Też pewnie się domyślacie. Chodzi o nasze dobrze już znane trzy powody. Taka sama zasada jak przy słowie uno oraz jak przy słowie lo. Mam nadzieję, że widzicie, że my po prostu idziemy dalej, ale to wciąż chodzi o te same rzeczy, tylko po prostu je rozwijamy. Nie zawsze w podręczniku tak fajnie to wyjaśnią. Mam nadzieję, że mój sposób Wam bardziej do gustu przypada. Dla Was ćwiczenie. Najpierw po prostu zamieńcie słowa po lewej na liczbę mnogą. Tylko rodzajnik jest Waszym zadaniem. Próbujcie. Il cano, i cani. L'isola, le isole. Dlaczego nie li? Pamiętajcie, li dotyczy tylko rodzaju męskiego. Jeśli żeński od samogłoski, nie ma kłopotu, wciąż le. Tam jest tylko jeden. La donna, le donne. L'amico, gli amici. Tutaj męski, czyli li. Lo zaino, gli zaini. Teraz musicie wstawić i, le lub li, a więc spośród wszystkich trzech. Gli amici, le regioni, i modi, le ragazze, i segreti. Kolejny zestaw. Gli pneumatici, i tavoli, gli zaini, i libri, le amiche. A więc dobrze podsumujmy sobie wszystko. Nieokreślony un, uno, una w rodzaju żeńskim, a analogicznie określone jedne po drugim il, lo, la. Pamiętamy, że przy samogłoskach skraca się tylko una, a w określonych oba, il oraz la. A z kolei kiedy przechodzimy do liczby mnogiej, kiedy mamy słowo oni, czyli rodzaj męski, o nieokreślonych nie mówiliśmy dotąd, to jest trochę trudniejsze, do tego przejdziemy w niedalekiej przyszłości, a mówiliśmy dziś o określonych, mamy i, mamy li, mamy le. A więc i to doklejmy do naszego ekranu i zobaczcie, że bardzo nam niewiele brakuje do tego, żeby mieć już kompletnie wszystko. I to naprawdę będzie już wszystko. Wiem, że tych rodzajników we włoskim jest trochę więcej niż by się chciało.
Ale może Was zaskoczę tym, co teraz powiem. W tej serii mówię tylko o trudnych rzeczach. Nie uczymy się tutaj kolorów, nie uczymy się nazw zwierząt, bo to będziecie potrafili intuicyjnie zrobić sami, jeżeli tylko poznacie te rzeczy, które są naprawdę warte wyjaśnienia i odpowiedniego nastawienia Was do tego, jak to fajnie pojąć. Tak, żebyście potem tak jakby uczyli się sami. No bo właśnie, ja czasami lubię mówić, że nie uczę języków, tylko uczę nauki języków, bo tak naprawdę to Wy języka się uczycie, a ja w tych filmach uczę Was się uczyć. Ale to tak wyszło trochę filozoficznie. A jak mowa o różnych postaciach, które dzielą się swoimi głębokimi myślami, mamy tutaj oto taki cytat Dalaj Lamy i to będzie fajne wyjście do rozdziału drugiego. A jeżeli ten film Wam się podoba, zostawcie ocenę pozytywną, dzięki i rozważcie zasubskrybowanie kanału. Czytamy. Le persone esistono per essere amate. Gli oggetti esistono per essere usati. Il mondo è nel caos perché queste due cose sono invertite. Ludzie istnieją, aby być kochani. Przedmioty istnieją, aby być używane. Świat jest w chaosie, ponieważ te dwie rzeczy są odwrócone. Tutaj mamy fajny przykład czegoś takiego. La persona to w liczbie mnogiej le persone, a l'oggetto to gli oggetti, czyli tak jak napisałem niżej, o co tu chodzi. Pamiętacie, że włoskie rzeczowniki kończą się na o, na a albo na e. No i to też zwykle był męski, żeński, no a do trzeciego różnie bywa. No i właśnie, jeśli coś się kończy na o, no to w liczbie mnogiej mamy literę i. Jeśli na a, no to mamy literę e. A jeśli na e, no to mamy literę i. Na przykład il libro zmieniamy na i libri. La persona, le persone. La ragione, le ragioni. A jeśli coś jest o innym zakończeniu, to jak zmieniamy na liczbę mnogą? Na przykład słowo smartwatch, które było w którymś obrazku? Nie zmieniamy nic, to znaczy tylko rodzajnik. Il detective, i detective. La radio, le radio. Czyli rzeczywiście zmieniamy tylko rodzajnik. Sprawdźcie się w ćwiczeniu. Zamieniamy na liczbę mnogą. Rodzajnik na razie Wam ja zmieniłem.
L'uomo, gli uomini. La ragazza, le ragazze. L'articolo, gli articoli. Lo sportivo, gli sportivi. La macchina, le macchine. Nowy zestaw. L'amica, le amiche. Il messaggio, i messaggi. L'isola, le isole. Il esperto, gli esperti. Lo studento, gli studenti. Teraz trudniej. Razem z rodzajnikiem zmieniacie całość. La famiglia, le famiglie. Il figlio, i figli. Lo zio, i zii. Il montone, i montoni. La rana, le rane. Nowy zestaw. La cosa, le cose. Il caso, i casi. Lo gnomo, gli gnomi. Il ratto, i ratti. Il cane, i cani. Poświęćmy ostatni rozdział tego filmu na to, co gdzieś tam na nas czekało cały czas, czyli co z takimi słowami jak felicità, czyli wymowa, ale też zamiana na liczbę mnogą. Wyjdźmy znowu od tego, co już się pojawiło, czyli przypomnijmy sobie, że zwykle we włoskim akcent pada na przedostatnią sylabę, tak jak montone. To już mówiliśmy parę razy. Zaznaczamy też osobno akcenty, które są rzadziej, czyli są trzecie od końca, tak jak mieliśmy w słowie psicologo, fragola. Mówiąc zaznaczamy, mam na myśli, że w naszej serii będziemy sobie to zaznaczać i robimy to takim oto podkreśleniem. Włosi tego nie zaznaczają, oni po prostu wiedzą, jakie słowa trzeba przeczytać w ten sposób, a osobno, jako trzeci i ostatni podpunkt, właśnie te słowa, które mają akcent na ostatnią sylabę. Tak to wygląda jak na przykład te dwa słowa, które już padły. Attività, felicità, aktywność, radość. I tam Włosi dla odmiany zaznaczają to taką oto kreską, która idzie w górę, akcentem. To będzie zaznaczone. No i jakie to mogą być litery? Skupmy się właśnie na tym trzecim podpunkcie. To może być litera A, tak jak w słowie la libertà, una città, la realtà.
I rzeczywiście słyszycie, że słychać, że to jest na ostatnią literę. Nie mówimy liberta, tylko libertà. Długie A na końcu. Może to też być litera E. Na przykład un caffè, ważne dla Włochów słowo, pewnie wiecie. Un tè, herbata, albo un bebè, czyli niemowlę. Rzadziej litera U to jest raptem parę słów, typu menu albo bambu na bambus, czy gioventù. Więc litera U najrzadziej. Ale pytanie teraz, jak zamienić te słowa na liczbę mnogą? Czy robimy to według tej samej zasady, czyli A zamieniamy na E, a E zamieniamy na I? Nie. Tak nie będzie i nie będzie tego wcale, ponieważ te słowa zostają bez zmian i to, co się zmienia, to ewentualnie rodzajnik. Na przykład una città, delle città, jeśli nie określony. Może też oczywiście być określony, w każdym razie tylko to się zmieni, tylko rodzajnik. Mam dla Was jeszcze parę przykładów zdań wyjętych naprawdę z życia. L'elettromobilità rende le città più pulite e silenziose. Mamy le città, czyli miasta. Samo słowo città się nie zmienia. Albo jeszcze i bambù sono semplici da coltivare. Bambusy są łatwe w utrzymaniu. Słowo bambu, skoro ma akcent na końcu, widzimy tę kreskę, wiemy, że się nie zmienia. To koniec odcinka trzeciego. Cieszę się, że oglądacie serię Włoski od zera. Zapraszam Was do kolejnych odcinków i do napisania komentarza, na przykład jak Wam się uczy, jak Wam ta nauka idzie. A ja mówię Wam do następnego razu. Ciao!